Cześć, dzień dobry, Krzysztof Pielach, Siła Regeneracji, witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj we własne zdrowie. Dzisiaj, jak widzicie, wyszliśmy do Was w teren, żeby Wam pokazać dwie rzeczy, w zasadzie dwie pary butów, które dostaliśmy w prezencie od sklepu Bosastopka i chcielibyśmy w tym filmie Wam zaprezentować korzyści z noszenia butów barefoot i także przeciwwskazania, ale to będziemy już później omawiać. Także zaczynajmy ten odcinek. Mam już buty i zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. Dostaliśmy dwie pary butów do przetestowania firmy Xero i tutaj Wam pokażę, jak wyglądają. Odpakujmy. Już samo opakowanie Wam doskonale fajnie wskazuje, jakie są zalety takiego obuwia. No i myślę, że, że te dwie pary butów, te, ta pierwsza to będzie hicior zimowo-trekkingowa, nazwijmy ją tak. Firma Xero jest jakby starym, nowym graczem na rynku, która najprawdopodobniej będzie mogła konkurować z innymi markami, o, którym, o których Wam wcześniej wspominaliśmy. Także zakładam te buty, zobaczymy, jak się sprawdzą tutaj w terenie, przejdę się, zobaczycie, jak wyglądają na nodze, a ja Wam opiszę moje odczucia z tej pary butów, bo z drugiej pary butów Justyna Wam tutaj też zda relację. Także zakładam i zobaczymy, idziemy w teren. Aha. No i na potrzeby filmu, tak jak mówiłem, wyszliśmy w góry wytestować. Pamiętajcie, nie zakładajcie od razu nowych butów w góry, bo to może skończyć się obtarciami lub też delikatnymi kontuzjami. Lecz ja już jestem przyzwyczajony do butów barefoot i, i wiem, co z czym się je i mogę zobaczyć, jak to na krótkim odcinku to wygląda, bo później w trakcie dnia po prostu przystosuję stopę, przystosuję także buty do, do, do swojej, do swojej postury, do swojej jakby biomechaniki i wtedy dopiero będziemy szli gdzieś tam w góry. Także zobaczę, jak się sprawują idąc pod górę, bo tutaj mam kawałek takiej górki dosyć sporej. Podeszwa jest w miarę cienka, czuć delikatnie kamienie, ale fajnie amortyzuje i fajnie trzyma podłoże, powiem Wam. Nie ślizga się człowiek.
Także jest tutaj bardzo, bardzo fajnie. Są elastyczne, tak jak przypadły na buty barefoot. No i mi się wydaje, że, że wyglądają bardzo fajnie. Dobra, przejdźmy teraz do takiego mięsa, sedna tematu, dlaczego warto nosić buty barefoot. I tutaj nagraliśmy dla Was taki fajny filmik porównawczy z białymi butami, które Justyna także dostała od Bosej Stopki i zaraz będziecie mogli to zobaczyć.
No i zwróćcie uwagę, po swojej lewej stronie macie buty barefoot, po prawej stronie mamy buta normalnego. I zwróćcie uwagę na przód butów, gdzie mamy miejsce na palce. A teraz zwróćcie uwagę na giętkość. Ten but w ogóle praktycznie się nie wygina, jest dosyć twardy. A teraz but barefoot, czyli minimalistyczny. Jak widzicie, bardzo łatwo go zwinąć, jest elastyczny i łatwo będzie się dopasowywał do kształtu, a także do fizjologii stopy. Wyjęliśmy także wkładki, żeby Wam pokazać, na czym rzecz polega. Lewa stopa stoi na wkładce z buta barefoot, prawa stopa stoi na wkładce z buta normalnego, codziennego. Jak widzicie, jest wystarczająco miejsca na palce. W tej prawej wkładce nie starcza niestety miejsca na wszystkie palce, czyli one są zawężone z przodu.
Oprócz argumentów wymienionych przed chwilą w filmie, e, warto pamiętać o zero drop, czyli zero drop oznacza, kiedy pięta znajduje się na tym samym poziomie co, e, co palce, dzięki czemu mamy trzy stabilne punkty podparcia, czyli pięta, e, pod dużym paluchem i pod małym palcem u stóp, dzięki czemu mamy bardzo dużą stabilność. W przypadku węższych butów, tak jak widzieliście na filmie, no to ten, ten trójkąt się troszkę zawęża, czyli zero drop pozwala nam na to, żeby zachować stabilność, ale także statykę, biomechanikę, bo jeżeli unieślibyśmy stopę, zauważcie, co się dzieje, spina się mięsień trójgłowy łydki i automatycznie będzie się zmieniało także położenie miednicy, dzięki czemu będzie to wszystko wpływało na naszą biomechanikę chodzenia. Lecz we wszystkich tych wymienionych zaletach kryją się także wady. Buty barefoot będą wymagały od Was na początku tej pracy, dlatego na początku Wam powiedziałem, nie zakładajcie butów barefoot od razu w góry. Z racji tego, że cienka podeszwa może wpływać na to, że jeżeli nastąpicie mocno na kamień, może na, nastąpić na przykład e, gdzieś tam e, objawy tendinopatii, czyli e, będziemy mieli zapalenie rozcięgna podeszwowego, dlatego warto na początku tą stopę przyzwyczaić, e, poćwiczyć i wtedy takie barefoot buty będą nam doskonale służyć ku naszemu zdrowiu, bo nieraz dostałem od Was wiadomości, że przez buty barefoot dostałem gdzieś tam ostrogi piętowej, zapalenie rozcięgna podeszwowego, a to wszystko dzieje się dlatego, że musimy to wszystko stopniowo wdrażać, jak ze wszystkim w życiu. Taki film już odnośnie przeciwwskazań nagram i zapraszam Was do góry, znajdziecie odnośnik w filmie. W filmie. Ja chciałbym Wam opowiedzieć o moim takim błędzie, który się wydarzył. Planowaliśmy wycieczkę w góry, no i ona była zaplanowana na piętnaście szesnaście kilometrów i na tyle miałem przyzwyczajone swoje stopy. No i co się okazało? Okazało się, że gdzieś tam zboczyliśmy z trasy i nasza wycieczka zamiast trwać szesnaście kilometrów, trwała dwadzieścia pięć kilometrów, no i delikatnie przeciążyłem jednak stopy. Dlatego polecam, polecam, aby jednak przyzwyczaić się do chodzenia butów barefoot i gdzieś tam stopniowo je wdrażać. No i wszystko reasumując, zbijając w jedną całość, podsumujmy sobie cały temat. Buty barefoot będą Wam służyły ku Waszej inwestycji w zdrowie dzięki anatomicznej budowie, która dopasowuje się do Waszego kształtu stóp, imitując chodzenie na boso i będąc lekkie, a także oddychającym obuwiem. Następną zaletą wystarczająca duża przestrzeń z przodu na palce, tak jak wspominaliśmy wcześniej, elastyczna podeszwa, która ułatwia Wam dopasowywanie Waszej stopy, a także pracę Waszych mięśni stóp i więzadeł, dzięki czemu w późniejszym etapie nie jesteście narażeni na zapalenia czy na przeciążenia rozcięgien, bo stopa jest zbudowana do tego, aby amortyzować te wszystkie obciążenia. Elastyczność także zapiętka, podeszwa zero drop, czyli równa z palcami stóp, trzy punkty podparcia, to są wszystko zalety tych butów barefoot. Ja zabieram się do testu, będziemy teraz testować te buty. Póki co na razie fajnie leżą na stopie, czuję się bardzo wygodnie, komfortowo od samego początku, bo wiecie, czasami wkłada się buty i to powinno być właśnie to uczucie. Także teraz będziemy testować ten model obuwia i Justyny model obuwia. Linki do, do tych modeli zamieścimy Wam w odnośniku, w opisie fil-, filmu. A ja, cóż, zmierzam testować obuwie i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało i niebawem zdamy Wam relację, lecz póki co bardzo fajna alternatywa do, do tych butów, które wcześniej mieliśmy, bo mamy już kilkuletnie porównanie do innych butów barefoot i uważamy, że te są jak najbardziej fajne i atrakcyjne. Także dzięki wielkie, Krzysztof Pielak, Siła Regeneracji, a ja idę testować. Cześć, hej!